Od uzyskania przez Polskę niepodległości przez osiem lat dziewięć oddzielnych okręgów kolejowych było administrowanych przez Ministerstwo Kolei Żelaznych. dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku na mocy rozporządzenia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Ignacego Mościckiego stworzono przedsiębiorstwo państwowe Polskie Koleje Państwowe. Ówczesne władze upatrywały tworzenie kręgosłupa komunikacyjnego w oparciu o kolej. Marszałek Józef Piłsudski powiedział wówczas: aby podnieść kulturę i dobrobyt ludności, trzeba jej dać dobrą komunikację. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku rozpoczęła działalność w stolicy Elektryczna Kolej Dojazdowa Spółka Akcyjna. W tym samym roku zapadła decyzja o budowie tunelu średnicowego w Warszawie, otwartego już w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok. Budowa największej inwestycji kolejowej okresu międzywojennego, magistrali węglowej łączącej Śląsk z nowym portem Gdynią. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku uruchomiono nowe połączenia Warszawy z Radomiem i Warszawy z Krakowem. Powstają pierwsze linie zelektryfikowane systemem prądu stałego trzy tysiące voltów na trasie z Warszawy do Otwocka i Pruszkowa. Razem do wybuchu drugiej wojny światowej zbudowano ponad tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilometrów nowych linii kolejowych, a ówczesna sieć kolejowa obejmowała osiemnaście tysięcy pięćset kilometrów linii normalnotorowych i trzy tysiące dziewięćset kilometrów wąskotorowych.